Co zrobić, gdy klientka nie chce zapłacić za usługę?
Hmm, no trudny temat. Cześć, nazywam się Marta Rymsza i wraz z marką MAKEAR zapraszam Was na kolejny odcinek serii ZAPYTAJ MAKEAR, gdzie odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania przy stylistki paznokci. Pamiętajcie o tym, że regulamin no to jest jakby pierwszy dokument, z którym powinna mieć klientka styczność, więc takie elementy powinny być tam jasno i klarownie opisane. Znowu spokój i profesjonalizm. No musimy się w tej takiej dość dynamicznej sytuacji trochę odnaleźć, no nie pozwolić klientce, żeby opuściła salon, a jeżeli sytuacja już jest naprawdę na ostrzu noża, zadzwonić po policję.
Jak nie zniszczyć pilnikiem paznokcia? Jak powinnam odpowiednio piłować płytkę?
Mhm. Bardzo istotne jest to, aby dobrać pilnik o odpowiedniej gradacji. Pilnik o gradacji sto osiemdziesiąt bądź dwieście czterdzieści to jest pilnik, którym możemy matowić płytkę. Pamiętaj, aby ruch był delikatny i umówmy się, raz zmatowiony rejon nie matowimy ponownie. Ja płytkę naturalną matuję w taki sposób, że zaczynam od strefy skórek i idę w kierunku wolnego brzegu i całą płytkę matuję właśnie idąc od góry do dołu. Zaobserwuj profil makear kropka official, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami ZAPYTAJ MAKEAR. A jeśli chcesz, aby Twoje pytanie pojawiło się w kolejnym filmie, zostaw komentarz. Do zobaczenia!